Najczęściej zadawane pytania Path of Exile 2 The Third Edict. Zobaczmy, jakie pytania są najczęściej zadawane i w ogóle co możemy się dowiedzieć o najnowszym sezonie, jaki będzie w Path of Exile 2, bo mnie to ciekawi, pewnie jak wielu z was, więc odpalajmy.
Siemaneczko, ja jestem NadinWins i zapraszam do kolejnego filmu z Path of Exile 2. Robimy Daily Path of Exile 2. Każdego dnia będą jakieś filmy, będą jakieś nowości. Nowości nie brakuje wraz z wyjściem The Third Edicta. Będziemy mieli dużo newsów, no i jak wyjdzie 030, no to masę, masę poradników. Także zapraszam do subskrypcji. Mega miło, że mogę nagrywać przed tak zacnym gronem. I witam serdecznie kolejnego dzionka, mam nadzieję, że z kaweczką. Dzisiaj przerobimy sobie najczęściej zadawane pytania a propos wyjścia 030, takie jak co z ekonomią, restarty, co z postaciami, itemami i wiele, wiele innych. Tego trochę jest, więc myślę, że zaspokoi to twoją ciekawość. Jest to najnowszy post sprzed godzinki na Path of Exile 2. Także
Właśnie uważam, że teraz chyba dużo trzeba tego śledzić na temat poe dwójki, no bo faktycznie, no to, co oni pokazali na tej konferencji, nie? Co była na Twitchu, no trochę tego pokazali. Wiadomo, nie było tam postaci, nie było kilka ciekawych rzeczy, które ludzie się spodziewali, ale mimo tego dostaliśmy różne rzeczy, które totalnie rozwalają głowę, nie? Build, który może zrobić sobie maga pod totalnie Chaos build i Chaos damage, bo ma tam jakąś notkę, która konwertuje cały fire damage i ignite na Chaos, nie? Pojebane, zajebiste dla mnie, bo faktycznie jest to możliwość tworzenia nowych buildów, a to chyba najbardziej brakuje w poe dwójce, bo jak się wchodziło, no to głównie były te jedne buildy na każdą postać, którymi się grało, nie było jakby nic innowacyjnego i w ogóle, tym bardziej, że Chaos buildy też chyba za bardzo nie były, jedynie można było liczką pójść, nie? Summonerką, nie? I tylko tyle, chociaż to próbowałem, ale no też tam nie ma nic wybitnego, więc to jest zajebiste, ale najbardziej rozwaliło mi głowę to, że dodali sprint, kurwa, w poe dwójce. No jakby ostatnio na podcaście był problem o to, że moby są za szybkie, nie? I oni mówili tam, że game devowie, że ej nie, moby nie są za szybkie, tak ma być i ble ble ble. I tam się ugięli, zmniejszyli szybkość mobów, więc dobra, spoko. I teraz się ugięli jeszcze kurwa bardziej, bo dodali sprint, że jak tam przytrzymasz spację po chyba rollu czy coś w tym stylu, no to włącza ci się sprint i szybciej biegasz. Jakby no spoko, jakby teoretycznie fajna rzecz, no ale jakby nie widzę tego, bo okej, mapki są duże, dużo trzeba przebiec przez nie, nie oszukujmy się. Jeżeli chodzi nawet o tą mapę z tym słoniem i tym czarodziejem, zapomniałem kurwa jak to się nazywa, no to tam bardzo dużo jest tego biegania, żeby dojść faktycznie na tego bossa tamtego rejonu, no to tam może to się przydać, bo jest bardzo otwarty teren i łatwo byłoby wymijać tych przeciwników, ale jeżeli chodzi ogólnie o to, no to wydaje mi się, że MV na butach teraz będzie mniej skuteczny, co nie? Że jakby wcześniej jak ci dropnął na przykład movement speed, MS, sorry, movement speed na, nie wiem, 20, na 30, na 35%, to się w chuj tym jarałeś, a jeżeli możesz to zabić mechaniką właśnie sprintu, no to nie wiem, czy to jest takie okej, nie? Wiadomo, że masz ten taki recovery frame do pewnie do rozbiegu, do kończenia biegu i tak dalej, więc dalej ten movement speed będzie w chuj ważny, ale jakoś still nie widzi mi się to. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało faktycznie z tym gemem, który daje nam tego naszego mounta, nie? Czy na nim też będzie ala sprint albo coś takiego? Czy jakby on niweluje to? No wiadomo, tam nie ma rola, więc jakby nie ma z jakiej animacji wejść do tego sprintu, ale to byłoby dosyć fajne, jeżeli na nim, dzięki temu, że i tak możemy kastować nasze spele, no to dodatkowo jeszcze moglibyśmy sprintować szybciej, więc to byłby taki zajebisty build do czyszczenia mapek, nie? I zapierdolania jak pojebany. Lecisz po prostu z, nie wiem, jaki to byłby łączny movement speed, jak jeszcze doliczymy sobie jakiegoś movement speeda z boostów, nie? Które możemy z buffów i tak dalej wykorzystać. No mi się zdaje, że może do 60, może 50% plus ten mount, no to mogłoby być mega dobre do clearowania mapek, więc no jestem ciekawy, jakie tam rzeczy ludzie myślą na ten temat.
Także zapraszam do oglądania, jedziemy z tematem i standardowo, jeżeli Ci się to spodoba, zostaw łapkę w górę, to bardzo pomaga filmom się dalej, wiecie, szerzyć, bardzo pomaga twórcy, oczywiście komentarz jakiś i wbijaj także na live na Twitch TV NadinWins, na Kick.com NadinWins, wpadaj także na Discord, tam będziemy mieli też ogłoszenia a propos mojej ligi 030, która rusza już niebawem będę robił info, kiedy tylko pojawi się The Third Edict w kreatorze tworzenia prywatnej ligi. I jedziemy po kolei. Kiedy The Third Edict startuje na wszystkich platformach? Startuje on 29 sierpnia o godzinie 22 na czas Polski na wszystkich wspieranych platformach, w tym na samodzielnym kliencie PC, na klientach Steam, na Epic Store Games, na Xbox Series i
Tylko kurwa, jakby <laughs> te serwery pierdolną. To nie ma szansy się udać, jak oni jeszcze dali w ogóle za darmo, nie? Path of Exile na komputery chyba na tam 3 dni. Nie wiem, albo oni wykupią chyba milion slotów na serwerach, albo ja nie wiem, jak oni to wytrzymają, szczególnie po ostatniej klapie. Jeżeli oni drugi raz pod rząd wypierdolą się z serwerami, to ludzie się oburzą niesamowicie, nie? Nie wiem, oni muszą mieć takie jaja, kurwa, że dali nie to, że po tym problemie, który był właśnie z serwerami, to jeszcze do tego dali właśnie ten Path of Exile za darmo, nie? No, nie wiem, jestem w chuj tego ciekawy po prostu, jak to będzie.
PS5. Następnie bardzo często zadawane pytanie, czy będzie reset ekonomii? Tak, twoje dotychczasowe postaci zostaną zachowane i będą nadal dostępne w ligach Standard Early Access, ale nowa liga Rise of the Abyssal będzie miała świeżą ekonomię oczywiście.
I nowa liga ma własną zawartość i funkcję, więc bardzo zalecamy grać właśnie tam. Jeśli zdecydujesz się używać swojej starej postaci, pamiętaj, że
Ale ciekawe, jak ta szybka ekonomia się rozpierdoli, bo z tych nowych jakby rzeczy, które będą nam dropić, no to może być ciekawie. Albo się może totalnie naprawić, albo może się nie naprawić, kurwa, nie? No wiadomo, to jest takie pierdolenie, nie wiemy tego, póki faktycznie nie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale tych itemów, jakich oni dużo dodali, to, że mamy te lepsze orby, to, że mamy tam jakieś rzeczy z endgame'u, które możemy dropić i w ogóle, no to strasznie może wejść na ekonomię. Czy pozytywnie, czy negatywnie, zobaczymy, ale mi się wydaje, że znowu ekonomia po prostu pierdolnie, nie?
z uwagi na szerokie zmiany balansu, możliwe, że trzeba będzie ponownie rozdysponować punkty pasywne i działanie niektórych elementów swojego buildu mogło się zmienić. Także oczywiście, jeżeli będziecie chcieli zostać przy swojej własnej postaci starej, no bo nie macie czasu, nie chcecie inwestować czasu w nową ligę, jakiekolwiek powody, no to będziecie musieli brać pod uwagę, że być może trzeba będzie przeprowadzić jakieś tam zmiany w postaci, rozdysponować te punkty, bo no drzewko się zmieniło. Drzewko się zmieniło, jest dużo nowych nodek, w 0.3.0 zostało trochę zagęszczone, więc na pewno takie zmiany będą konieczne, także się nie zdziwcie jak coś.
No, piękne jest.
I w sumie możecie napisać w komentarzu, czy wszyscy zaczynacie ligę, czy część z was, czy jest ktokolwiek z was, to będzie sobie zostawał przy swojej weterańskiej postaci, bo wiem, że są takie osoby, no nie? Każdy sobie
Właśnie to jest jakby take, którego tak nie rozumiem. Ja raz w życiu popełniłem ten błąd przy Diablo 4, kiedy pierwszy raz zagrałem w Diablo 4 i ostatni, no to stworzyłem postać niesezonową, nie? Bo mówię sobie, a fajnie sobie tą grę na początku poznać, nie wchodzić w żaden sezon, tak dalej i poznać jakby ten core tej gry, nie? Jaki jest wewnętrznie. No i to był duży błąd, kurwa, no bo co to za problem, żeby zacząć grę od razu z sezonem, nie? Właśnie lepiej, bo masz dużo więcej kontentu. I to był mój największy błąd, jaki kiedykolwiek zrobiłem w hack and slashach, nie? Więc to, że ktoś na przykład zrobi sobie zajebistą postać i faktycznie chce sobie zostać na tym normalnym serwerze bez tego sezonu, spoko, nie? Ale jeżeli ktoś na przykład zaczyna sobie historię z poe dwójką, no to ja osobiście radzę od razu zacząć od sezonu. Chociaż, dobra, poe 2 to nie jest Diablo, nie? Diablo jest grą, którą zagrasz raz i tylko raz praktycznie. A jeżeli chodzi o poe, no to nawet jak zrobisz sobie jedną postać, to ciebie to uzależni, stworzysz drugą, trzecią, czwartą, więc w sumie może w poe dwójce to nie jest taki duży problem. Jednak still mi się wydaje, że zawsze lepiej chyba zaczynać od ligi, nie? Bo jednak dużo, dużo tego kontentu ma teraz dojść z tym abyssem, nie? Z tymi jakby wnękami, nie pamiętam, jak to się nazywa w polskiej wersji językowej. Zresztą może być naprawdę ciekawe i fajnie, że w endgame w końcu coś robią ciekawego.
gra też jak chce i gra tyle, ile może, bo różnie z czasem ludzi jest, no nie? Pytanie kolejne. Jak zacząć grać na nowej lidze?
Podczas tworzenia postaci wybierz banner Rise of the Abyssal. Po prostu wybieramy to. Prosta sprawa. Ciężko też tego nie zauważyć. Czy w Rise of the Abyssal jest specjalna mechanika
Możecie napisać w komentarzach, czy i na czacie tak samo, czy zaczynacie na SSF-ie, na hardkorze, bądź normalnie, bo jestem ciekawy w sumie, ile osób jak zaczyna. No, ja chyba zacznę normalnie, po prostu bez SSF-a i bez hardcora, no bo jednak to, że zmienili system trade'u, no to mnie trochę zachęca do tego, że lekko zboostować moją postać sobie mogę i tak samo zrobić sobie jakiś tam, nie wiem, exalt albo cokolwiek, jak coś mi dropnie. Więc ja chyba skorzystam z opcji z trade'em, nie? No bo faktycznie ten trade wygląda dosyć obiecująco.
dostępna tylko w tej lidze, a nie w podstawowej grze? Tak, liga Rise of the Abyssal ma właśnie ekskluzywne mechaniki, zawartość, nagrody i bossów, których nie ma w podstawowej wersji gry. Po zakończeniu ligi zdecydujemy, które z tych elementów trafią do Cora. Więc to jest duży motyw, jeżeli chodzi o zakładanie postaci na tej lidze, co może zmotywować do rozpoczęcia jeszcze raz świeżą postacią, żeby odkryć, żeby pobawić się w ligową mechanikę.
No nice.
Kolejne pytanie, czy w lidze Rise of the Abyssal będą wyzwania albo nagrody za wyzwania? Krótka odpowiedź, nie. Czy muszę stworzyć nową postać i zacząć od początku? Tak, jeśli chcesz grać w Rise of the Abyssal. Jednak możesz kontynuować grę istniejącymi postaciami w Early Access, jeżeli wolisz. Kolejne pytanie. Wraz z dodatkiem Act 4 i Interlude, gdzie kontynuuję, jeśli chcę grać istniejącą postacią w Standard Early Access? Jeśli twoja postać w Standard osiągnęła już endgame, możesz tam kontynuować.
Dobre pytanie.
Postać utraci niektóre nagrody zadań, które wcześniej dawały odporności, ale wartości spirit i atrybuty pozostaną bez zmian. W niektórych przypadkach drzewko pasywne może wymagać ponownego rozdania, o czym gadaliśmy wcześniej, w sytuacji, jeżeli punkty były rozdane w usuniętych notkach. Jeśli chcesz doświadczyć zawartości czwartego aktu i interludii, wróć do miasta do aktu trzeciego, a następnie porozmawiaj z Alwą, aby przenieść się do aktu czwartego. Proste?
Ale fajne.
Proste. Kolejnie, jeżeli nie dotarłeś do endgame'u i grałeś na trudności Cruel przed wydaniem The Third Edict, czyli patcha 0.3.0, twoja postać zostanie przeniesiona na koniec aktu trzeciego, skąd możesz kontynuować do aktu czwartego. Wszystkie wcześniej zdobyte nagrody za zadania pozostaną bez zmian. Okej, czyli wszystko jest jasne, sam byłem ciekawy, jak oni to rozwiążą. Wygląda to na bardzo płynne i prostolinijne. Następne pytanie, co stanie się z moimi stash tabami, jeśli zacznę w nowej lidze Rise of the Abyssal? Wszystkie zakupione zakładki, skrytki będą dostępne w ligach Rise of the Abyssal. Ponieważ nowa liga ma swoją świeżą ekonomię, stash taby w nowej lidze nie będą zawierały żadnych przedmiotów z innych lig. Wszystkie te przedmioty trafią do zakładek Remove Only w ligach Standard, czyli klasycznie nowa liga się zaczyna, wszystko zaczynamy od zera, jeżeli tworzymy tam postać. Żadne przedmioty się nie przenoszą ze starych lig, żadne levele, żadne moce, nic. Każdy zaczyna z tego samego pułapu na linii startu.
Czyli
To właśnie jak to wygląda z tymi stash tabami, z sprzedawaniem, nie? Bo mają być nowe stash taby u tej nowej ziomeczki, co nam po prostu jest naszym jakby traderem, nie? Jest naszym tym ziomeczkiem, który sprzedaje rzeczy na tradzie, nie? Bo ma nie być teraz tych premium stash tabów, nie? Jako stash taby do sprzedawania, ale chyba też one mogą być użyte, nie? Ale i tak trzeba kupić te nowe. Tu jestem ciekawy, jak to wygląda, muszę sobie o tym poczytać. Czy faktycznie trzeba kupić te nowe stash taby, czy można jakby przekonwertować te stash taby premium, które były wcześniej od sprzedawania, nie? No bo faktycznie te premium stash taby raczej każdy kupował tylko do sprzedawania rzeczy, nie?
od zera. A propos zakładek, kiedy będę mógł, mogła przekonwertować swoje premium stash taby na merchant taby?
A, dobra.
Tutaj pytanie w kontekście właśnie tego nowego merchanta, który jest częścią nowego systemu tradingowego, który przypomina właśnie Stal z Lineage'a. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to zapraszam do mojego filmu a propos Abyssala, a propos nowego trading
Aha, czyli to będzie przekonwertowane od razu, nie? O to chyba chodzi. Ej, to zajebiście, że można sobie samemu przekonwertować to, no bo jakby trzeba byłoby znowu dokupywać stash taby, no to trochę tak średnio, bo nie każdy chce wydawać hajsik na gierkę, jak sobie kupi odpowiednią ilość stash tabów, więc to jest spoko, że ta zmiana ma swoją konsekwencję i ta konsekwencja jest właśnie naprawiana tym, że może sobie je skonwertować. Zajebiste.
systemu, craftingu i tak dalej. Film jest na kanale z wczoraj i też masz go w opisie tego filmu. Więc odpowiedź jest taka: gdy w przyszły piątek ukaże się wersja 0.3.0, będziesz mógł przekonwertować premium stash taby zakupione przed premierą na merchant taby w ustawieniach konta na stronie. I to też pokazywałem na moim filmie właśnie, o którym mówiłem chwilę temu. I piszą jeszcze tak, doprecyzowując, że opcja konwersji Premium Stash Taba na Merchant Taba pojawi się na stronie PoE2 w momencie wdrożenia łatki 0.3.0 29 sierpnia. Także dopiero wtedy będzie można to przekonwertować. Kolejne pytanie. Kiedy Merchant Tab będzie dostępny w sklepie? Merchant Taby będzie można kupić w sklepie PoE2, gdy The Third Edict wystartuje w przyszły piątek, czyli znowuż 29 sierpnia. Będzie też opcja konwersji Premium Stash Taba zakupionych przed wydaniem 0.3.0. Premium Stash Taby wykupione po wydaniu 0.3.0 nie podlegają konwersji. I zaznaczają, że 29 sierpnia nie jest ostatecznym terminem na konwersję zakładek. Oczywiście, że nie. Kolejne pytanie. Czy 0.3.0 The Third Edict jest płatnym dodatkiem? Odpowiedź: nie. Jeżeli już grasz w Path of Exile 2 i
To nie Diablo 4, hahaha. No nie no, widziałem taki gdzieś komentarz na jakimś Reddicie czy chyba YouTubie, gdzie ludzie się śmieli, że to, co dodaje teraz Path of Exile jako sezon po prostu, no to to w Diablo byłoby jako kolejny dodatek sprzedawane, nie? No i totalnie się zgadzam, totalnie się zgadzam. To, co było w tym dodatku Vessel of coś tam, nie wiem, Hertres, no to to było totalne gówno, tam prawie nic nowego nie było, a jak było, to było nieopłacalne do grania i w ogóle nie dawało tej takiej hack and slashowej przyjemności z gry, nie? Totalnie pieniądze wyjebane w błoto moim zdaniem.
wykupiłeś Early
A tutaj mamy to za free, nie? GGG, KC.
Access, to wystarczy pobrać aktualizację zawartości.
Wraz z premierą The Third Edict 29 sierpnia PoE 2 będzie również dostępne za darmo przez 3 dni dla ludzi, którzy tego nie wykupili.
To pierdolnie. To nie.
Także każdy może przez 3 dni grać sobie w PoE 2 za darmo, zobaczyć, jak mu to chodzi, zobaczyć, jak się czuje z PoE 2, czy ma ochotę grać dalej. I jeżeli myślałeś o wypróbowaniu tej gry, ten weekend jest idealny, więc więcej o Free Weekend znajdziesz tutaj.
To pierdolnie, kurwa, nie wierzę, że to da radę.
Czy będzie pre-download? Tak, dzień przed premierą udostępniamy link torrent dla samodzielnego klienta PC do wstępnego pobrania.
O, nice.
Gracze konsolowi również będą mogli pobrać łatkę przed startem. Pamiętaj, że wstępne pobieranie będzie możliwe tylko dla graczy, którzy mieli dostęp do PoE 2.
A na Steamie też będzie?
I ostatnie pytanko, jakie informacje
Bo to jest tylko do State Alone, ale chyba tu widzę, że nie ma nic na Steamie, nie? Pytanie, czy to jest? Mi się wydaje, że raczej na pewno będzie. No to jest takie obvious.
ujawnimy przed premierą? W przyszłym tygodniu opublikujemy informacje o item filtrze, czego oczekiwać w dniu premiery oraz o nowych Twitch dropach, które będą na start 29 sierpnia.
Ej, taki take, nie?
Także
Skoro w końcu jakby powiedzieli, dobra, zrobimy ten trade taki bardziej in-game'owy i faktycznie zajebiście, że to zrobili, bardzo fajnie. Wiadomo, dalej trzeba używać tej strony, ale to i tak jest dosyć duże ułatwienie dla osób, które faktycznie żyją tym trade'em, nie? Ale skoro dali taki feature, żeby grało się lepiej po prostu, nie? Quality of life, to mi się wydaje, że pewnie tak samo mają w zanadrzu coś takiego jak ala item filter z Last Epocha, nie? No bo zawsze ludzie na to skarżyli, a oni chcą, żeby te PoE 2 było dużo lepszą grą niż było PoE 1, to mi się wydaje, że taki item filter wbudowany w grę, on na pewno kiedyś dropnie i właśnie dobrym dowodem na to jest ten trade, nie? Który był od lat niezmieniany i mimo tego, że na samym początku wyglądał tak samo jak w PoE 2, w PoE 1, no to to koniec końców zmienili, nie? Więc tak samo mi się wydaje, że to zmienią w przyszłości, na przykład w jakimś kolejnym patchu, nie? Może nie kolejnym dosłownie, ale może kolejnym kolejnym, nie? A jeżeli chodzi o jakby pełnoprawną grę, jak już wyjdzie, to mi się wydaje, że raczej na 100% to dostaniemy, skoro oni aż tak bardzo chcą pójść w Comfort of Life, nie? Quality of Life, przepraszam.
pamiętajcie, jak będzie wychodził The Third Edict, no to na Twitchu będziecie mogli zdobyć kolejne dropy, jakieś efekty kombosów, egzekucji, czegokolwiek, co oni tam nie wymyślą. Także na pewno masz to jak banku, że będę streamował oczywiście na Twitch TV NadinWins. Wtedy jak będą takie specjalne eventy, no to na Kicku nie streamuję, no bo to nie ma żadnego sensu, jeżeli Twitch oferuje coś fajnego dla was, no to chcę streamować też dla was na Twitchu właśnie, żebyście z tego też czerpali. Więc całą premierę The Third Edict 29 sierpnia będziemy jechać na Twitch TV NadinWins, także zapraszam tam serdecznie.
do odwiedzania mnie, zostawiania followa. No i zaczynamy potężny maraton 29 sierpnia. To będzie miesiąc streamowania każdego dnia, bardzo dużo godzin. Stawiam, że 29 sierpnia zrobimy takie luźne 30 godzin streama dla wprawki. No i potem już standardowo między 12 a 16, plus każdego dnia filmy na YouTubie. Także mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w tej przygodzie. Zapraszam do totalnego hype'a. No i co? Mam nadzieję, że materiał się spodobał.
Fajny materiał i również mam nadzieję, że i ja się wkręcę w końcu w tym sezonie, bo pierwszy sezon był zajebisty, długo na nim siedziałem, uwielbiałem to i mam nadzieję, że tak samo będzie z trzecim. Drugi nie wypalił, jakby nie siadł mi jakoś mocno, nie był dosyć ciekawy dla mnie, więc tak samo mam nadzieję, że tutaj te 30 godzin, chociaż jeden dzień sobie nie żeby zagrać. Zajebisty materiał, fajnie, zostawiam lajka, no i czekam na więcej info na temat Path of Exile 2.